Za mną Jollibee, czyli filipińska sieć fast foodowa specjalizująca się w kurczaku, ale też w spaghetti filipińskim. To nie będzie takie spaghetti, jakie znamy, znacie. To będzie coś innego, to będzie z parówą podobno. Frytki, od nich może zacznijmy, najbezpieczniejsze będą. Trochę na to czekaliśmy i te frytki smakują, jakby już leżały, czekały na nas gdzieś pod jakąś lampą. Dziwnie smakują. W ogóle one są puste w środku. Kurczaczek wygląda średnio, nie ma co się oszukiwać się. No ale co, to jest z kością chyba jakieś, ale słone. Sama sól. No Jezu, obrzydliwie to wygląda i smakuje tak obślizgło. No wygląda to jak takie KFC, jak KFC nie ma dobrego dnia. Jedyny plus jak na razie to cena. To siku chyba nie chcę, bo wygląda jak pomyje z prysznica. Jak Mulan wychodzi z łazienki, to coś takiego w wannie zostawia zazwyczaj.
Szlam.
Tera gira. Nie no, ponownie to smakuje jak jakiś taki odpad kurczakowy. Taki większy kawałek paniery ugryzłem, to się wylało z niego, wiesz, o co chodzi? Strasznie podłe i 1800 lokali na planecie?
Teraz masz już odpowiedź, czemu takie tanie.
Ole, zajebało. Zobacz, jakby skwaśniały był. Ale śmierdzi skarpetą. Musicie spróbować, będziecie wiedzieć, o co chodzi, ale jest posmak, nie wiem czemu, jakbyście zjedli ser jakiś śmierdzący, a tu sera chyba nie ma. Owocowy coleslaw. Kiedyś miałem okazję spróbować tych takich najgorszych parówek, co leżą na samym dole w sklepie i są pomarańczowe. Pomarańczowa skórka, wiesz, o co chodzi. Wiecie chyba, w jakich parówkach mówimy. Najtańsze parówy z marketu. Porównałbym to trochę do maka. Bardzo ryją te duże kawałki ogórka i cebuli, bo mocno je czuć. I jest dużo, dużo musztardy tutaj z tym keczupem. Wali trochę świniakiem, mimo że deklarują wołowinę. Ale porównałbym to do maka. Trochę gorsze, ale coś w tym stylu, tak bym powiedział. No na pewno to lepsze niż ten kurczak. Kurczak jest okropny i wygląda obrzydliwie. To nie jest takie złe, aczkolwiek z dzisiejszych burgerów, ogólnie wszystkich, no w sumie wołowego to jedliśmy tylko w tym piklu. Nie wiem, może stare to jest po prostu. Nie wiem, chłopaki, musicie to sprawdzić.